Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, Orędzie Maryi. Dzieci moje, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie. Dzieci drogie, znam wasze serca i mówię wam, przyjdźcie tutaj, do tego błogosławionego miejsca, gdzie ja wezmę was za ręce, by was podnieść, gdy upadniecie. Otrę wasze łzy, gdy będziecie smutni, i pocieszę was, gdy będziecie zrozpaczeni. Ja, wasza najczulsza matka, jestem tutaj, by wam pomóc. I jestem jeszcze tutaj jako nauczycielka dla waszej drogi. Idźcie wiernie za przykazaniami, które zostały wam pozostawione, i karmcie się sakramentami. Dzieci moje, wojna będzie posuwać się naprzód. Módlcie się, ponieważ susza będzie wielka z powodu wody, której będzie brakować. Módlcie się za kapłanów i za dusze, co się potępiają, gdyż niestety zło weszło do domu Bożego. Teraz pozostawiam was z moim matczynym błogosławieństwem w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego.